Cześć. Z lekkim katarem, ale trzeba coś nagrać. Mianowicie bardzo chciałbym Wam dzisiaj pokazać dwa bardzo proste ćwiczenia, które bardzo pomagają w dolegliwościach bólowych kręgosłupa lędźwiowego. Powolutku będę budował playlistę, gdzie po kolei będziemy ogarniać wszystkie tematy związane z dysfunkcjami narządu ruchu. Cieszę się, że tych filmów przybywa. Dziękuję, że przybywa subskrybentów, ilość wyświetleń, jest to bardzo dla mnie ważne. Czołówka, zaczynamy! Jako że dzisiaj największe siły, jakie mogę mieć, mam na leżenie, zrobimy dwa ćwiczenia w leżeniu. Pierwsze ćwiczenie, które chcę, żebyście zrobili, jest to praca nad mięśniami brzucha, ale także nad mięśniem biodrowo-lędźwiowym. O ile brzuch odpowiada przede wszystkim za stabilizację a, i tego nie można podważyć, o tyle mięsień biodrowo-lędźwiowy jest bardzo często pomijany w ćwiczeniach jako ten zły mięsień, który wiecznie się tylko napina i robi problemy. A robiąc krótką powtórkę z anatomii, on odpowiada w dużej mierze za unaczynienie kręgosłupa lędźwiowego, który wspomaga jego regenerację. Do tego ćwiczenia wykorzystujemy prawa ręka, lewa noga, noga zgięta w biodrze pod kątem dziewięćdziesiąt, w stawie kolanowym pod kątem dziewięćdziesiąt. Rękę umieszczamy pod kolanem, głowa leży. Następnie mocno zaczynamy pchać kolanem na rękę, a ręką zaczynamy odpychać kolano. Rozluźniamy, przechodzimy na drugą stronę. Mocno pchamy ręką na nogę, noga mocno pcha na rękę. Utrzymujemy pięć sześć sekund, puszczamy. I tak po kolei, po dziesięć piętnaście powtórzeń na nogę, w zależności jak się czujecie. Jeżeli występuje, występują jakieś mocniejsze dolegliwości po którejś próbie, jest to dobry moment, aby przestać, ewentualnie duże zmęczenie. Drugie ćwiczenie jest bardzo podobne, najczęściej się nazywa dead bug, czyli martwy robak.
Dwie nogi. Kąt prosty, kąt prosty, ręce wyciągnięte, brzuszek napięty i powolutku opuszczamy. Lewa noga, prawa ręka, nie dotykają podłoża. Brzuch pracuje, mięśnie kręgosłupa pracują, po czym wracamy. Następnie znowu lewa ręka, prawa noga, jak najbliżej podłoża. Mocno trzymamy, stabilizujemy brzuch, kręgosłup, pośladki. Wracamy do zera. Mam nadzieję, że te ćwiczenia ułatwią Ci codzienne funkcjonowanie, ponieważ doskonale sam zdaję sobie sprawę, jak bolesny potrafi być kręgosłup lędźwiowy. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!